dziewiętnastego sierpnia, sobota. Nieprzyjaciel rozpoczyna generalne natarcie na Stare Miasto. Oddziały piechoty niemieckiej atakują Bonifracką, Ogród Krasińskich, Plac Krasińskich, Tłomackie i Bielańską. Trwa zażarta walka w ruinach katedry i na pobliskiej ulicy Brzozowej. Oddziały powstańcze odpierają szturm po szturmie. Lotnictwo niemieckie kontynuuje bombardowania. Wszędzie unoszą się słupy ognia i dymu. Płoną zabytkowe kościoły. Życie dzielnicy przenosi się do piwnic. Równocześnie z natarciem oddziałów generała Reinefartha na Stare Miasto, siły bojowe generała Rohra przystępują do natarcia na południową część Śródmieścia. Ze szczególną siłą atakowany jest teren Politechniki. Niemcy stopniowo wypierają powstańców z poszczególnych budynków. Obrona koncentruje się na gmachu głównym Politechniki. Niemcy wprowadzają do akcji czołgi. Powstańcy opuszczają zrujnowany, płonący gmach główny i obsadzają parzystą stronę ulicy Nałkowskiego. Aż do końca powstania przebiega tędy linia frontu. W nocy z dziewiętnastego na dwudziestego z Puszczy Kampinoskiej wyrusza na Żoliborz grupa powstańców w sile około pięćset pięćdziesiąt żołnierzy. Dowodzi major Alfons Kotowski, pseudonim Okoń. Część oddziału nie udaje się dotrzeć do telnicy, do dzielnicy. Ostrzelani z broni maszynowej tracą łączność z dowództwem i powracają do puszczy. Pozostali docierają na Żoliborz i dołączają do oddziału porucznika Witolda Połczyńskiego, pseudonim Witold. Stan oddziału po połączeniu wynosi około siedemset pięćdziesiąt żołnierzy. Podpułkownik Mieczysław Niedzielski, pseudonim Żywiciel, kieruje go do natarcia na dworzec gdański, by zyskać połączenie ze Starym Miastem. Nocą z osiemnastego na dziewiętnastego sierpnia powstańcy uderzają z Sadyby na Wilanów i Wolicę. By dać wsparcie przybijającym się z lasów chojnowskich i kabackich oddziałom podpułkownika Mieczysława Sokołowskiego, pseudonim Grzymała. Z powodu silnej obrony niemieckiej załamuje się szturm na park i Pałac Wilanowski. Powstańcy ponoszą dotkliwe straty. Ginie między innymi podpułkownik pseudonim Grzymała. Ostatecznie na Sadybę przebija się około trzystu siedemdziesięciu dobrze uzbrojonych ludzi. Reszta wycofuje się do lasów. W ciągu nocy z dziewiętnastego na dwudziestego sierpnia na Sadybę dociera jeszcze kilka plutonów z lasu kabackiego.
Dobra, jeszcze zdjęcie.